Choć platyna podrożała w tym roku o ponad siedemdziesiąt procent, to i tak jej cena wciąż pozostaje relatywnie nisko, zwłaszcza w odniesieniu do złota czy srebra. Może to wskazywać na solidny potencjał wzrostowy i okazję, albo jest też jakiś powód takiego zachowania platyny i może warto ją sobie jednak odpuścić. Ponieważ ostatni materiał na jej temat pojawił się niemal równo rok temu, nawiasem mówiąc przy cenie dziewięćset pięćdziesiąt dolarów za uncję, zatem dzisiaj jest okazja do tego tematu powrócić, o co pojawiła się też prośba w jednym z komentarzy pod poprzednim filmem. Pamiętajcie więc, że warto zadawać pytania, bowiem być może to właśnie wasze stanie się fundamentem do zrobienia nawet całego odcinka. Jak już pewnie wiecie, platyna to metal szlachetny o wyjątkowych właściwościach katalitycznych, który odgrywa kluczową rolę w wielu gałęziach przemysłu. W tym roku aż trzydzieści osiem procent globalnego popytu na platynę pochodzi z sektora motoryzacyjnego, gdzie metal ten wykorzystywany jest w katalizatorach samochodów spalinowych, zwłaszcza diesli. Kolejne dwadzieścia osiem procent popytu generuje branża jubilerska, podczas gdy przemysł odpowiada za dwadzieścia cztery procent. Platyna znajduje zastosowanie w produkcji szkła, chemii przemysłowej, elektronice, a także w urządzeniach medycznych i ogniwach wodorowych. Co ciekawe, w ostatnich latach rynek platyny borykał się z głębokimi deficytami. Powoli zbliżamy się do zakończenia trzeciego roku z rzędu, w którym popyt przewyższał podaż. W tym roku niedobór ma sięgnąć sześćset dziewięćdziesiąt dwa tysiące uncji, co stanowi aż dziewięć procent całorocznego zapotrzebowania. Sytuacja ta doprowadziła do znacznego spadku zapasów naziemnych, które do końca roku wyniosą zaledwie trzy przecinek dwa miliona uncji, czyli około pięć miesięcy pokrycia popytu. Ale uważajcie, bo według najnowszego raportu Światowej Rady Inwestycji Platynowych za trzeci kwartał, w przyszłym roku rynek platyny ma przejść z deficytu do niewielkiej nadwyżki, wynoszącej dwadzieścia tysięcy uncji. To zasadnicza zmiana prognozy, ponieważ wcześniej zakładano kontynuację deficytów w kolejnych latach. Skąd ta rewizja? Główne przyczyny to oczekiwany spadek popytu inwestycyjnego o ponad pięćdziesiąt procent rok do roku oraz normalizacja zapasów giełdowych. Raport wskazuje, że w tym roku obserwujemy niezwykły wzrost popytu na fizyczną platynę, szczególnie w Chinach, gdzie zakupy sztabek i monet wzrosły prawie czterokrotnie do dwustu trzydziestu dwóch tysięcy uncji. Jednocześnie rosły zapasy w magazynach giełdy C M E w U S A, napędzane niepewnością związaną z cłami handlowymi. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku oczekuje się odwrócenia tych trendów. Zapasy giełdowe mają spaść o sto pięćdziesiąt tysięcy uncji wraz z rozwianiem obaw dotyczących ceł, a inwestorzy posiadający fundusze E T F mogą zacząć realizować zyski. Kluczowe jest jednak to, że mimo prognozowanej nadwyżki fundamenty rynku pozostają mocne. Podaż wzrośnie zaledwie o cztery procent rok do roku, ponieważ wydobycie platyny koncentruje się na kopalniach głębinowych, które nie reagują szybko na zmiany cen.
Równocześnie łączny popyt z sektorów motoryzacyjnego, jubilerskiego i przemysłowego ma spaść tylko o jeden procent. A teraz uwaga, bo tu zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Obserwujemy bowiem wyraźny zwrot w polityce klimatycznej, który może znacząco zmienić perspektywy dla platyny. Przez ostatnie lata Unia Europejska i Stany Zjednoczone forsowały agresywną elektryfikację transportu, co stanowiło zagrożenie dla popytu na platynę wykorzystywaną w katalizatorach samochodów spalinowych. Teraz ten trend się odwraca. W październiku kanclerz Niemiec Friedrich Merz ogłosił, że zrobi wszystko, aby osłabić unijny zakaz sprzedaży nowych samochodów spalinowych po dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Po szczycie motoryzacyjnym z liderami branży Merz oświadczył, że nie może dojść do gwałtownej zmiany w dwa tysiące trzydziestym piątym roku i zachęcił przemysł motoryzacyjny do kontynuowania badań nad wszystkimi możliwymi technologiami napędowymi. Minister finansów Lars Klingbeil z partii S P D zasygnalizował porozumienie koalicyjne w tej sprawie, podkreślając potrzebę większej elastyczności i pragmatyzmu. Niemiecki przemysł motoryzacyjny, najbardziej wpływowy w Europie, doświadcza katastrofalnych strat związanych z przymusową elektryfikacją. Porsche to chyba najbardziej spektakularny przykład tego, jak źle może zakończyć się zbyt pochopne przejście na samochody elektryczne. W pierwszych trzech kwartałach tego roku zysk operacyjny spadł o dziewięćdziesiąt dziewięć procent z czterech miliardów euro rok wcześniej do zaledwie czterdziestu milionów euro. Marża operacyjna spadła z czternastu procent do zaledwie zero przecinek dwa procent. Widzicie, Porsche postawiło agresywnie na elektryfikację, wprowadzając wyłącznie elektrycznego S U V-a Macan i zatrzymując produkcję dochodowych wersji spalinowych oraz mniejszych modeli sportowych siedemset osiemnaście Boxster i Cayman przed wprowadzeniem ich elektrycznych następców. Sprzedaż się załamała. Teraz producent dokonuje spektakularnego odwrotu. Nowy S U V, który miał być pozycjonowany powyżej Cayenne, zadebiutuje z tradycyjnymi silnikami spalinowymi i hybrydowymi, zamiast być w pełni elektrycznym. Linie Panamera i Cayenne nadal będą oprodukowane z opcjami spalinowymi i hybrydowymi do następnej dekady. Porsche to nie jedyny osamotniony przypadek. Cała europejska branża motoryzacyjna przeżywa kryzys związany z elektryfikacją. Europejskie Stowarzyszenie Producentów Samochodów lobbuje za wprowadzeniem luk prawnych, które według organizacji Transport and Environment mogłyby zmniejszyć udział samochodów elektrycznych o dwadzieścia pięć procent do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, pozwalając producentom na dalszą sprzedaż dużych wolumenów pojazdów spalinowych.
W pierwszej połowie tego roku rejestracje nowych samochodów w Unii Europejskiej spadły o zero przecinek trzy procent rok do roku, a najbardziej ucierpiały takie rynki jak Włochy, spadek o siedemnaście procent, Belgia szesnaście procent i Niemcy czternaście procent. Po drugiej stronie Atlantyku sytuacja wygląda podobnie. Prezydent Donald Trump systematycznie wycofuje się z polityki klimatycznej swojego poprzednika. W październiku Departament Energii ogłosił plany anulowania finansowania dwóch hubów wodorowych na zachodnim wybrzeżu, którym przyznano dwa przecinek dwa miliarda dolarów. Administracja Trumpa zakończyła finansowanie projektów czystej energii o łącznej wartości około ośmiu miliardów dolarów. Sekretarz energii Chris Wright ogłosił, że prezydent Trump obiecał chronić fundusze podatników i zwiększyć amerykański dostęp do niezawodnej i bezpiecznej energii. Administracja Trumpa zaproponowała również skrócenie terminów ulg podatkowych dla projektów zielonego wodoru. Trump wielokrotnie publicznie atakował odnawialne źródła energii. Podpisał rozporządzenie wykonawcze uchylające proklamację z ery Bidena zachęcającą do rozwoju energii odnawialnej i stwierdził podczas konferencji prasowej w Mar-a-Lago, że zamierza prowadzić politykę, w ramach której nie będą budowane żadne wiatraki. W listopadzie, podczas gdy świat spotykał się na szczycie klimatycznym, administracja Trumpa wydała serię szerokich propozycji mających na celu zachęcenie do wierceń naftowych i wycofywanie ochrony terenów podmokłych. W tym kontekście warto spojrzeć na wodór jako alternatywę dla samochodów bateryjnych. Pojazdy z ogniwami paliwowymi wykorzystują platynę jako katalizator w procesie przekształcania wodoru w energię elektryczną. Badania Światowej Rady Inwestycji Platynowych wskazują, że wspierająca polityka wodorowa mogłaby doprowadzić do tego, że popyt ze strony takich pojazdów na platynę zrówna się z obecnym popytem motoryzacyjnym już do dwa tysiące trzydziestego dziewiątego roku, a przy szerokiej komercyjnej adopcji ten moment mógłby nadejść nawet w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku, dodając ponad trzy miliony uncji do rocznego popytu motoryzacyjnego na platynę. Platyna w ogniwach paliwowych osiąga efektywność konwersji energii na poziomie około sześćdziesięciu pięciu procent w optymalnych warunkach, znacznie przewyższając konwencjonalne silniki spalinowe. Testy laboratoryjne wskazują, że odpowiednio zaprojektowane systemy ogniw paliwowych oparte na platynie mogą utrzymywać charakterystyki wydajności przez ponad sto pięćdziesiąt tysięcy mil eksploatacji, z degradacją poniżej dziesięciu procent przez cały ten okres. Ponadto wodorowe pojazdy oferują szybkie tankowanie i większy zasięg niż samochody bateryjne. Raport Światowej Rady Inwestycji Platynowych odnotowuje, że popyt na platynę w segmencie stacjonarnego wodoru i innych zastosowań wzrósł o dwadzieścia procent rok do roku do pięćdziesięciu tysięcy uncji, a w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ma wzrosnąć o kolejne trzydzieści sześć procent do sześćdziesięciu ośmiu tysięcy uncji. Chociaż to wciąż niewielka część całkowitego popytu, trend wzrostowy jest wyraźny.
Europa wykazuje wyraźny impet z rozszerzającymi się portfelami projektów i wspierającymi ramami politycznymi, podczas gdy Chiny startują z bardzo niskiej bazy, a pierwsze projekty sygnalizują początek szerszej adopcji. Stojąc przed decyzją inwestycyjną w platynę, warto spojrzeć na czynniki ryzyka i możliwości. Po stronie zagrożeń należy wymienić prognozowaną niewielką nadwyżkę rynkową w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, potencjalne odpływy z funduszy E T F w wyniku realizacji zysków oraz dalszą elektryfikację sektora motoryzacyjnego w niektórych regionach świata. Popyt z sektora motoryzacyjnego ma spaść o trzy procent w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku do dwa przecinek dziewięć miliona uncji, głównie z powodu elektryfikacji pojazdów. Ale spójrzmy teraz na szanse, bo one wydają się znacznie bardziej przekonujące. Po pierwsze, podaż platyny pozostaje strukturalnie ograniczona. Wydobycie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ma spaść o pięć procent rok do roku, do najniższego poziomu od dwa tysiące czternastego roku, z wyłączeniem zaburzonego pandemią roku dwudziestego. Górnikom trudno szybko zwiększyć produkcję, ponieważ kopalnie platyny to głównie głębokie operacje podziemne wymagające dużych nakładów kapitałowych i długich horyzontów czasowych. Po drugie, stopy leasingowe platyny pozostają podwyższone na średnim poziomie piętnaście procent w trzecim kwartale tego roku, w porównaniu z zaledwie jeden procent średnio w całym ubiegłym roku, co wskazuje na brak fizycznej dostępności metalu. Silne backwardation, a więc cena spot powyżej ceny terminowej oraz podwyższone stopy leasingowe pokazują, że przepływy równoważące z zapasów naziemnych były niewystarczające, aby złagodzić napięte warunki rynkowe. Wydaje się prawdopodobne, że potrzebna byłaby znaczna nadwyżka rynkowa, aby złagodzić napięcia na rynku w przyszłym roku. Po trzecie, platyna wciąż jest znacznie niedowartościowana w porównaniu z innymi metalami szlachetnymi. Spójrzcie, jak prezentuje się jej relacja względem złota. Jeśli mielibyśmy wrócić do szczytów z pierwszej dekady lat dwutysięcznych w rejonie dwa przecinek cztery, oznaczałoby to sześciokrotny wzrost ceny platyny z obecnych poziomów. I to przy założeniu, że cena złota nie kontynuowałaby hossy. Względem srebra byłaby to pięciokrotność. Po czwarte, rosnący zwrot od polityki Zielonego Ładu w Europie i U S A może wydłużyć okres używania samochodów spalinowych, w których platyna znajduje kluczowe zastosowanie w katalizatorach. Jeśli Niemcy przekonają Unię Europejską do osłabienia zakazów w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, a Stany Zjednoczone pod przywództwem Trumpa będą kontynuować politykę wspierania paliw kopalnych, popyt na platynę z sektora motoryzacyjnego może okazać się bardziej odporny niż zakładają obecne prognozy.
Raport Światowej Rady Inwestycji Platynowych przewiduje, że w przyszłym roku łączny popyt z sektorów motoryzacyjnego, jubilerskiego i przemysłowego spadnie tylko o jeden procent rok do roku. I wreszcie po piąte, potencjał wodorowych ogniw paliwowych stanowi znaczący czynnik wzrostowy w perspektywie średnio- i długoterminowej. Jeśli rynek takich pojazdów osiągnie dojrzałość, recykling może zaspokoić czterdzieści do pięćdziesięciu procent popytu na katalizatory platynowe, zmniejszając zależność od wydobycia pierwotnego i stabilizując koszty dostaw. To tworzy trwały i ekologiczny model dla wzrostu popytu. Platyna to zatem metal, który przez lata pozostawał w cieniu złota i srebra. Ale fundamenty rynku, takie jak deficyty, ograniczona podaż, rosnące stopy leasingowe i potencjał związany z odwrotem od Zielonego Ładu, tworzą dość ciekawą perspektywę inwestycyjną. Dla inwestorów poszukujących niedowartościowanych aktywów z silnym potencjałem wzrostu, platyna w kolejnych kwartałach może okazać się bardzo interesującą opcją. Zwłaszcza jeśli dorzucimy do tego trochę techniki, gdzie na długoterminowym wykresie po oczach bije sforsowanie kilkunastoletniej linii bessy, wybicie z dziesięcioletniej odwróconej głowy z ramionami, a obecnie także płytkie korekty tylko do najbliższych wsparć. Ręce są tu więc ewidentnie coraz agresywniej podkładane.